Kole,
Ale ty se... Nie, ty wlałaś połowę coli do drinka.
Ja wypiłam całą... Nie, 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 ty wypiłeś całą kolę. Nic nie wlewałam.
Ej, kurwa, zaraz jakiej kurwa wypierdolę sztukę, to straci przytomność oczywiście w GTA Vice City.
Co to powiedziałeś?
No, że... Nie, nic nie mówiłem. Mówiłem, że cię strasznie kocham. Jak ja cię kocham. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Wow.
Au! I się gotuje. 15 minut. 18:45 będzie. To w tym czasie możesz pokroić mi.
Wiesz?
Internet się włączy.
Muszę się spierdolić.
Ja wiedziałam i co?
Cicho, cicho. O kurwa, ale było słychać chyba, co?
Wiedziałam, że to będzie bomba atomowa.
Ale pierdoli taka butla.
Jest bomba.
Chcesz trochę?
Ja już się przyzwyczaiłam. Mój nos na to nie reaguje. <laughs>
Masz taką moc, że rzucasz bąkiem? A to czemu w piekarniku, a nie
No bo on się nagrzewa od światła. Rozumiesz?
To pod ścierką to się...
Co się stało?
Oparzyłem się lekko, ale ogarnąłem to już chyba. Wypuścić chrabąszcza. O, ej, chyba jadę na SOR, żeby mnie strzyli. O!